Cześć, ja jestem Ostry i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale z Stoneblocka. W poprzednich odcinkach doszliśmy do momentu zaczęcia pieca do wytapiania metali, który się znajduje po mojej prawej, a dzisiaj bez większego celu, chociaż miał być cel na ten odcinek, spróbujemy odblokować więcej questów. I tutaj, jak tak ustaniemy się w odpowiednim spojrzymy pod odpowiednim kątem, nam się tutaj po lewej stronie usuwa cała mapa. Ja stwierdziłem, że przeniosę wszystkie te tutaj, ten cały piec, przeniosę, to zakleimy to miejsce, a przesuniemy się w inną stronę. Zaczniemy kopać naszą bazę, bo z niewiadomych powodów tak się właśnie dzieje, jak tutaj, nawet chyba jak w tym miejscu stanę. Jakoś spojrzę nie tak. O! No i tu już zaczynają z tyłu znikać wszystkie rzeczy, więc jest to trochę irytujące i dlatego chcę zalepić to miejsce. W tym drawerze, nie wiem, czy jak ja to zniszczę, to czy to nie wypadnie. Nie, są w środku itemy. Okej, 32 staki. Po full był, nie pamiętam. No i to zniszczymy, to zniszczymy i przeniesiemy to. Czy mi się chce całe to zalepiać? Czy mi się to chce? Już wam pokazuję, jak to zrobię. Wezmę sobie takiego wanda, którego skraftowałem. On jest przydatny, to na pewno ciekawe. I zostały nam ostatnie dwa bloki, więc o, tu sobie podniosłem jeszcze. My tego drawera, albo no, połóżmy sobie drawera. On tutaj będzie tego kobla trzymał. A my sobie tu zalepimy na spokojnie. Ogólnie to aż tak nie przeszkadzało, ale jak sami widzicie, no teraz to już w ogóle mapa znika, że to jest jakieś, nie wiem, nigdy tak nie miałem, a grałem przez chwilę na tej paczce, przez chwilę dosłownie. I nigdy czegoś takiego nie miałem, nie mogłem czegoś takiego doświadczyć. A i tu nagle, jak chcę sobie nagrać film, to oczywiście muszą być jakieś komplikacje. Szukałem na to rozwiązania, ale nie mogłem znaleźć. Gorzej jak się okaże, że w tamtych... Tutaj chyba już tak, chyba tutaj tak nie znika, czyli od tej części, czyli tą część tylko musimy za ten, a resztę tutaj sobie to zamurujemy. Chociaż czekajcie, bo jak tak tutaj nie znika, jak tak patrzę, to moglibyśmy w sumie ten piec... A właśnie, na dzisiejszy odcinek już wam mówię, bo nie powiedziałem o tym, ale na dzisiejszy odcinek przygotowałem dwa staki grauta, zrobiłem. No i trochę przysiedziałem nad Jak to się nazywa? Żwirem. Słuchajcie. Dobrze, że zrobiłem ten generator kobla w poprzednim odcinku. W poprzednich odcinkach tak naprawdę, bo ja nie pamiętam, w którym to było dokładnie. To pomogło nam. Bo ten generator kobla, który stworzyłem, to żeby zrobić to, to musiał chyba wykopać wielki mega pokój, nie? Naprawdę na to poszło tyle, że to hit. Ale dobra, i dlaczego ja to zrobiłem ogólnie? Bo jak możecie zobaczyć, to jest compressed. Jak możecie zauważyć, z tego żwiru wypada na ironowej siatce wypada diament. Jest na niego bardzo mała szansa. No ale szybki timelapsik i przesiewamy. I okej, mamy przesiane to. Mamy dużo itemów, ale chyba nie wiedziałem, że diament jakikolwiek wypadł. No i dobra, zacznijmy może to przerabiać. Tin mamy, aluminium mamy, jeden diament, jeden emerald, osmium, lead. No i tego grauta to sobie tutaj położę. Coś jeszcze nam tu wypadło, takiego z takich... Może ten lapis chyba wypadł tylko i już więcej już nic nie mamy chyba. I okej. Tutaj zauważyłem, że w tym miejscu mógłbym zrobić... O, i widzicie, tu znika. O! Tu znika. Tu już nie znika. Wykminiłem coś takiego, że w sumie dałoby się zrobić tutaj do wytapiania piec w tym miejscu. Bo ja wokół niego raczej nie będę skakał. Czyli to irytować nas nie powinno. A tutaj można to postawić i tu będzie zamiast tego kobla będzie jedna ścianka, tu będzie druga, trzecia, no i tu. No i będziemy bazowali w sumie tylko na tej części chyba przedniej, do wylewania i w ogóle. Także potrzebujemy tego grauta teraz przetopić, więc szybki timelapsik z przetapiania grauta. Okej, stwierdziłem, że czekanie na tego grauta się przepali jest trochę marnowaniem czasu. I ogólnie chciałbym wam przekazać ważną informację, bo wiem, że ta seria trochę tak na dziko jest nagrywana i w ogóle, ale ja staram się też, chciałbym coś po prostu tutaj na tym świecie odblokować w każdym odcinku, że w każdym odcinku co odcinek coś nowego, ale wiadomo, że będą też odcinki, w którym coś na przykład kontynuujemy, tak jak teraz kontynuujemy tworzenie naszego przetapiacza. I odebrałem sobie dwa loot chesty i sobie teraz otworzymy. I kolejny Invarhammer. Ej, co jest z tymi Invarhammerami, że one tak dropią? I Aquent Draconium Crux.
Ładny blok swoją drogą. Ale odłóżmy go tutaj. I tu mamy te tin ore w ogóle. Ja sobie to wezmę i tu przełożę. Ogólnie podczas tego timelapse'a zrobiłem sobie herbatę. Bo czemu by nie. No i dobra, mamy tu coś takiego jak. Ogólnie mam tutaj questa na... O tu, na smeltery. I brakuje nam smeltery controller, o którym zapomniałem. Casting table, casting basin, smeltery controller i seared bricks. No i dobra. To seared tank mamy i my sobie go postawimy tutaj. Drain mamy i my sobie postawimy to na rogu, bo możemy sobie wtedy... Bo dla nas to jest róg i tu sobie będzie stał... Tu sobie będzie stał coś i tu też coś. Prawdopodobnie i tu te faucety wkładamy, tak? To jest może poradnik, jak chcecie. Jak tu budować ten smeltery. Jak puzzle, że trzeba poczekać chwilę na kolejne elementy, ale dobra. I ogólnie w tym questie mamy, żeby zrobić, żeby mieć w ekwipunku 16 seared bricks. Tu mamy 9, no to ja sobie to w sumie mogę wykopać i zebrać i wtedy później odłożyć, jak już będę potrzebował to do questa kolejnego. Czyli my sobie to szybko zbierzemy i ja sobie tu przerobię na więcej. Zrobimy do tych 16, tak jak kazali. Ok, mamy 16. I mamy tu zaliczone 16 na 16. Dobra, my sobie to stwórzmy. W ten sposób. I jak działa ten tank? W nim gromadzi się... A, jeszcze umieśćmy tu lawę. Już wam mówię. W tamtym tanku umieszcza się lawę. Umieszcza się lawę, która będzie potrzebna. Tak, weźmy lawę i włóżmy tutaj. Ile możemy? Dwa wiaderka, ok. Te drzewo stąd wywalę, bo mi przeszkadza tylko. No i tak, tutaj gromadzimy lawę i ta lawa, możemy tu włożyć maksymalnie 4 wiaderka, tak jak u góry widzicie, bo jest to w jednostkach millibucket, co przelicza się na to, że 1000 millibucketów to jest jedno wiaderko. No i to, nie wiem, czy to nie powinno stać pod kontrolerem. Ale dobra, sprawdźmy crafting. Ok, kontroler mamy zrobiony. Postawmy kontroler i jak widzicie, on nie działa. Dlaczego? Prawdopodobnie dlatego, że trzeba dobudować tutaj pięterka. Nie ma do czego działać. Ogólnie my chyba tego nie będziemy mogli tego odpalić, tego kontrolera. Nie będziemy mogli go włączyć, dopóki nie będzie zrobione dobrze cały piec. Ogólnie tak powinno starczyć. I jak widzicie, on się zaświecił, bo zrobiliśmy pierwszą warstwę. I tu możemy tylko 9 rud naraz wytapiać w tym, co jest bardzo małą ilością. Casting table się w ten sposób robi.
No i ostatnia rzecz, którą mamy tutaj dodaną, czyli casting basin. Również stwórzmy. I mamy już całego questa zrobionego. Pyk, pyk, wkładamy tutaj. Tutaj się będzie przetapiać bloki, a tutaj będziemy wytapiać różne inne rzeczy. Dobra, mamy złoto, mamy mało złota, czyli tak trochę lipa. I ogólnie tu możemy też wytapiać sztabki, no ale jak tu wylać sztabkę, skoro tu jest kwadrat taki pusty i możemy tutaj wylać co jedynie, co? Blachę jakąś. No otóż już wam pokazuję. Bierzemy sobie złoto. Bo tego złota to nie mamy tyle, żeby przetopić na więcej niż jedną tą. Nie wiem, czy nam starczy ten cały chunk. No ale tutaj sobie powinniśmy włożyć ten chunk. I on się powinien przepalać. Ale. Ja bym chciał ten tank przenieść. Daj mi go podnieść i tutaj go postawić. Ten smelter, przenieśmy to po prostu. Bo mi się wydaje, że będzie prościej, jak sobie ułatwię drogę do mojego Seared Tanka, który będzie gromadził nam lawę. Gdzieś cały czas coś pali. My sobie tutaj postawimy tak. No i teraz będziemy mogli tu sobie lawę wlewać, ja tu sobie patrzeć. Ale nie możemy patrzeć. Dlaczego? To jest kolejna rzecz, którą chcę wam pokazać. Otóż dlatego, że postawiliśmy ten kontroler na wysokości na jakby drugim pięterku. I tego drugiego pięterka mu brakuje, dlatego on się nie zapala. I teraz powinien się zapalić i możemy więcej wytapiać. Im wyższe, tym więcej jest do wypalania miejsc tutaj, tak? Bo się zwiększa jakby jego środkowa objętość i można tam więcej rzeczy wsadzić. No i dobra, przetopmy już tego gold ora, który tutaj jest. Odbierzmy resztę sztabek. I teraz wam pokażę, jak zdobyć to do wytapiania sztabek. Ale coś mi to nie pasuje. Nie pasuje mi to, że tu stoi nasz drawer. My sobie jeszcze raz go weźmiemy i wstawimy w ścianę. Myślę, że tu by była fajna miejscówka na niego. Także umieścimy go. Ja już nie będę tego zalepiał jakimś fajnym, mega cool kamieniem, tylko tutaj będzie drewniane pomieszczenie. A drewna nam nie będzie brakować. Nie będzie. Dlatego ja sobie to na razie tak zrobię i w ten sposób i niech tu nam się tworzy. Mamy już, jak widzicie, prawie 9 staków kobla. Jak widzicie, złoto nam się przetopiło. Mamy złoto, dwie sztabki. No i robimy to w ten sposób, że klikamy tu i wytapiamy, znaczy wylewamy wokół naszej sztabki Seared Bricka taką formę. I mamy taką formę do iron, mamy taką iron, kurwa, iron, ingot cast. Mamy taki.
Teraz moglibyśmy sobie na przykład włożyć chyba te wszystkie. Ogólnie jest coś też takiego jak mieszanie metali, czyli na przykład jeden metal może się z drugim związać i powstać inny metal. Czyli na przykład chyba złoto z żelazem, czy coś takiego było. I tam powstawał jakiś totalnie dziwny metal. Ale wrzućmy to tutaj z myślą, że nie, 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 nie. My tego nie potrzebujemy. Właśnie, właśnie. Albo tak, przepalmy to na... O, i tego nie możemy. Dlaczego? Bo tu nam brakuje ciepła. Tu jest za mały... To jest za zimne ta lawa, żeby to przepalić chyba. I to będziemy musieli normalnie w piecyku. Tak. Jak widzicie, te wszystkie metale nam się tutaj stopiły. Mamy 8, 8, 4 sztabki. Ok, czyli możemy sobie z tego normalnie teraz wytopić sztabki. W tym piecyku również można zmieniać kolejność. Jak chcemy sobie wylać na przykład tin, no to sobie klikamy i tin się przenosi na sam dół. I w ten sposób sobie wylewamy sztabkę. I jak widzicie, w naprawdę bardzo szybkim tempie to wystyga. Można to oczywiście zautomatyzować hopperem chyba. No ale dobra, niech już nam się ten tin tam siedzi. A i odłóżmy to tutaj. No ja się chciałem zająć czymś takim jak... A właśnie, jeszcze wam tego nie powiem. Mamy tu osmium i to jest chyba jakiś mega drogi minerał. Nie wiem. Ale wiem, że potrzebujemy chyba ten gravel. I glinę się robiło z dusta, mamy piasek. Czy nam się woda tu zrobiła? Nie. Nie mamy liści. Czyli prawdopodobnie będzie trzeba zasadzić drzewo i ściąć liście. Okej, 49 liści, tak jak w poprzednim odcinku chyba. No i sobie te liście na spokojnie po 4 włóżmy tutaj. Niech tam się robią. Dobra, i ja chciałem zrobić coś takiego, już wam pokazuję, co chcę zrobić. To się nazywało bonsai. Bonsai pot. I to jest to, co kiedyś to w poprzednim odcinku opowiadałem, że na tym się wyrasta drzewo automatycznie. Ale na tym trzeba wyrosnąć drzewo w ten sposób, że jak ono wyrośnie, to żeby je ściąć, no to trzeba machnąć siekierą. Raz. I te drzewo wtedy się zbiera. Jest sposób, żeby to zautomatyzować, żeby od razu drzewo do skrzynki wpadało. A jest to hopping bonsai pot i potrzebujemy nasz hopper, bonsai pot zwykły i z tego się tworzy hopping bonsai pot. No i to będzie automatycznie nam do skrzynki dawało drewno i w ogóle. I powinno też liście. Generalnie, więc to jest bardzo fajna rzecz, żeby sobie tak zautomatyzować. Ok, potrzebujemy czerwony barwnik. Czerwony barwnik skąd zdobyć?
Mam pewien plan. Sprawdźmy to. Red dye. To się będzie nazywać Rose. Prostszą drogą będzie zasadzenie sobie buraczków. Bo buraczki można przerobić normalnie na czerwony barwnik. Trochę ich możemy... Aha! Nie możemy zasadzić, bo nie ma tutaj światła. Więc pyk. Okej, i teraz powinno działać. I działa, dobra. Te buraczki sobie tutaj, pyk, przerobimy na czerwony barwnik. Nie potrzebuję nici, które mamy tutaj. 4 nici, pyk. Zrobimy z tego wełnę. Wełnę robimy czerwoną. Ok. Chyba potrzebujemy desek. I robimy market. I tworzymy taki market. Po co on jest? Już wam opowiadam zaraz, tylko postawię go gdzieś. I ten market, słuchajcie widzowie, czyli taki stolik. On, jak jest nad nim pusta przestrzeń, czyli tutaj, a nie mamy pustej przestrzeni, to on by spadał w dół. Ale my sobie teraz na przykład postawimy pana sprzedawcę tutaj. Chciałbym, żeby on tutaj mi fajnie sprzedawał itemy. I sobie postawimy tu chyba. Albo nie, postawmy go po prostu tutaj. I on się wykopał. Możemy do niego podejść. Kupić różne nasiona, różne drzewka. Mączkę kostną za jednego emeralda. No i ogólnie ja stworzyłem ten market, co nie miałem, ale on też nam się przyda. Ale już sprawdziłem kolejny market. Tamten w sumie nie pamiętam, jak on działa. Ale go stworzymy. I postawimy tu obok. A i on działa tak, i on jest takim jakby blokiem dziwnym. Okej, tu mamy różne oferty. Nas najbardziej interesuje chicken spawn egg. I to kupujemy za 3 emeraldy. A emeraldy są z... A emeraldy pozyskujemy z tego. No z tego żwiru skompresowanego. Czyli czeka nas trochę przesiewania. A propos naszej wody, nam się woda zrobiła, a my nie zrobiliśmy dusta? Powinniśmy zrobić dust. Zróbmy na fulla 4 dusty. Zróbmy z tego 4 bloki gliny. Przeróbmy to na to. Tego powinno nam się... Jak to się robiło? Tego powinno nam się udać. Powinniśmy to najpierw przetopić. Oczywiście zapomniałem.
Nie wiem, po co ja tą ziemię przerabiałem. I czemu ja znowu to przerabiam? Przecież żwir mi jest potrzebny, a nie inne. Co ja robię dzisiaj? Okej, mamy 9. Módlmy się. Módlmy się. Śmę? Czemu ja gadam śmę? Módlmy się, żeby z tego wypadł diament. Cyk. Bo bałem się, że nie wypadł. Nie wypadł. Także tworzymy dalej. Potrzebujemy 9 żwiru na każde skompresowany żwir, czyli zostawimy sobie tutaj 5. Ok, stwórzmy 6. Sprawdźmy. Ja sobie to przyniosę, bo nie wiem, czy do tej lawy to przypadkiem nie wpada niektóre ten. Czy nie wpadają do lawy niektóre przedmioty. Czy one się w ogóle tu spalają? A nie, dobra, no to zostawię w tym miejscu w takim razie. Chyba bez diamenta. Jest diament, jest diament, wypadł diament jeden. Drugi? Okej. Mamy 3 diamenty. Weźmy dwa. Dwa. I czekajcie, czekajcie, bo tutaj wypadło nam trochę minerałów. Ja sobie tu tylko odłożę w sumie wszystko, prawie. Ta skrzynka miała być na nasiona, ale dobra. Nieważne. Odcinek trwa 41 minut, także żeby nie robić znowu dwóch części, ja sobie to po prostu poprzygotowuję itemy i zrobię cięcie. Mamy coś takiego jak Autohammer teraz. Postawmy sobie to na przykład dla testu. Dla testu postawmy sobie zamiast tego. Tu nic nie ma. Potrzebujemy to zasilić, to jest ok. Nic tu na razie włożyć nie możemy, możemy włożyć tylko... No nic nie możemy, bo nie jest to zasilone. Okej, sprawdziłem, co trzeba do tego i to na razie jest <laughs> nieprzydatne, bo nie miałem mocy, żeby teraz zrobić. O matko, czyli tylko trochę straciliśmy czasu. Tylko troszkę. Ale powinniśmy mieć właśnie przepalone już te cegły. Włożyć tego bonsai pota. Mamy bonsai pot. No i potrzebujemy do tego skrzynkę. Nawet więcej niż jedną. Z tego robimy hopper. A z hoppera robimy hopping bonsai pot. I teraz jak weźmiemy sobie sadzonkę, postawimy sobie w tym miejscu, załóżmy. Postawimy na to hopping bonsai pot. Włożymy do tego jeden dirt. Do tego sadzonkę.
To mamy automatyczną farmę drzew. Bardzo fajna sprawa, już wam pokazuję, jak to wyrośnie. I dostaliśmy osiągnięcie Grow a Bonsai Tree. I otwieramy skrzynkę i dostaliśmy jabłko? Czekaj. To chyba tak działać nie powinno. Jeszcze raz. Okej, wyrosło i mamy, i widzicie, to w takich ilościach nam daje. No nie za dużo, ale coś zawsze jest i możemy sobie tu, nie wiem, posegregujmy to sobie w ten sposób. 99 i wyrosło kolejne drzewo i jak widzicie, dostaliśmy liścia. To nie jest aż takie wydajne jak na Sky Factory. Może to nie jest aż takie wydatne bardzo, ale uwierzcie, że jakbym postawił kolejne takie coś, jakby sobie tak to działało w tle, to faktycznie dałoby się z tego wyciągnąć bardzo dobry zysk. No bo załóżmy, że nie mamy czasu ścinać drzewa całego. No a tutaj nam się samo ścina i jak będziemy kiedyś to potrzebowali, a na razie nie potrzebujemy drzewa, no to tam się będzie nam gromadzić. No jak na przykład, nie wiem, nie chce mi się całego drzewa ścinać, to podbiegam, zabieram i tyle. Okej. No i co? Ja myślę, że to by było na wszystko w tym odcinku. Zrobiliśmy piec. Zrobiliśmy automatyczną farmę drzewa. Naprawiliśmy błąd ze znikającym światem. A co najważniejsze, dostaliśmy kolegę do naszej przygody. Także dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że spodobał wam się film. Zostawcie łapkę w górę, suba i komentarz. I widzimy się w kolejnym piątym odcinku. Siema.